Tramwaje w Berlinie rozpoczęły swoją historię w 1865 roku jako linie konne. Szybko stały się kręgosłupem transportu miejskiego, a od 1895 roku zaczęto je elektryfikować. Na początku XX wieku stolica Niemiec była jednym z największych tramwajowych systemów na świecie. W 1929 roku sieć liczyła ponad 630 km i obsługiwała ponad miliard pasażerów rocznie. Po II wojnie światowej los berlińskich tramwajów potoczył się jednak dwutorowo. W Berlinie Zachodnim uznano je za przestarzałe i kolidujące z ruchem samochodowym. W 1967 roku zamknięto ostatnią linię tramwajową. Inaczej w Berlinie Wschodnim, gdzie tramwaj był filarem transportu. To właśnie tutaj pojawiły się legendarne wagony Tatra KT4, produkowane w Czechosłowacji. Niezawodne, proste w konstrukcji, przez dekady woziły mieszkańców Prenzlauer Berg, Pankow czy Hohenschönhausen. Upadek muru berlińskiego w 1979 roku otworzył nowy rozdział. Z czasem okazało się, że tramwaje są najbardziej efektywnym środkiem komunikacji w centrum. Rozpoczęto odbudowę sieci w dawnym Berlinie Zachodnim. Pierwsza linia dotarła do Hauptbahnhof w 1995 roku, a potem do dzielnicy Mitte. Dziś Berlin posiada jedną z najbardziej rozwijających się sieci tramwajowych w Europie. Nowoczesne Siemens Avenio i Bombardier Flexity Berlin to pojazdy niskopodłogowe, klimatyzowane i energooszczędne. Sieć liczy już ponad 200 km tras, regularnie powstają nowe odcinki, a tramwaj stał się symbolem zrównoważonej mobilności miasta.